Dzień dobry, mam na imię Bartek. Witam Was na moim kanale K K P N. Jeżeli interesują Was tematy związane z kempingami, podróżowaniem kamperem, z przyczepą kempingową lub pod namiot, tematy związane z akcesoriami kempingowymi, to zapraszam Was do oglądania moich filmów. To jest właśnie to, czym będę zajmował się na moim kanale. Już teraz zachęcam Was do subskrypcji i polubienia tego filmu, dzięki czemu dotrze on do szerszego grona widzów, a ja będę mógł rozwijać swój kanał i pokazywać Wam ciekawe kampery, przyczepy, kempingi. Zapraszam do oglądania. Dziś jestem w Bieruniu, w siedzibie firmy S-Camp, przedstawiciela takich marek jak Carthago, Caravans International, Concord, Enlach, Dethleffs, Hobby, L M C, Roller Team czy Sunlight. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani zakupem kampera lub przyczepy jednej z tych marek, zapraszam do salonów S-Camp. Pracownicy na pewno odpowiedzą na Wasze pytania i przygotują ciekawą ofertę.
W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Państwu przyczepę marki Dethleffs, model Nomad pięćset sześćdziesiąt F M K. Długość całkowita przyczepy to osiem metrów dwadzieścia trzy centymetry, szerokość dwa i pół metra, a wysokość dwa metry siedemdziesiąt jeden centymetrów. Dopuszczalna masa całkowita tego egzemplarza to tysiąc siedemset kilogramów. W przyczepie może spać sześć osób. Jest to przyczepa jednoosiowa na felgach aluminiowych z oponami o rozmiarze dwieście piętnaście na sześćdziesiąt R siedemnaście C. Zaczep kulowy na dyszlu jest ze stabilizatorem marki Alco A K S trzy tysiące cztery. Koło manewrowe wyposażone jest dodatkowo w wagę. Na dyszlu jest też oczywiście hamulec ręczny. Klapa bakisty unoszona jest pionowo do góry. Wewnątrz podłoga wykonana jest z blachy ryflowanej. Po lewej stronie znajduje się dwudziestotrzylitrowy zbiornik na wodę szarą. Obok są kliny blokujące pod koła. Na środku są dwa uchwyty na butle gazowe, a po prawej uchwyt na koło zapasowe. Obok klapy po prawej i lewej stronie są chromowane uchwyty. Ponad nimi na środku klapy bakisty widoczna jest nazwa modelu. W górnej części jest chromowana listwa, a nad nią nazwa producenta. Na prawej ścianie z przodu przyczepy jest okno toalety. Pod nim znajduje się schowek na kasetę W C. Przed osią jest przyłącz prądu.
Za nim wentylacja lodówki, okno kuchni i drzwi wejściowe do przyczepy. Na tylnej ścianie nowoczesne światła LEDowe w eleganckiej czarnej oprawie, ponad nimi chromowane uchwyty. Okna są przy łóżkach piętrowych. Powyżej trzecie światło stop i nazwa producenta. Przyczepa wyposażona jest w cztery duże podpory, po dwie z przodu i z tyłu. Na lewej ścianie, na dole, drzwiczki do luku bagażowego pod przednią sypialnią. Mają one wymiar sto cztery na czterdzieści osiem centymetrów. Nad drzwiczkami znajduje się okno przedniej sypialni. Za nimi widoczny jest wlew wody świeżej. Zbiornik ma pojemność trzydzieści osiem litrów. Na środku widoczne jest okno salonu części dziennej. W tylnej części drzwiczki przy łóżkach piętrowych i do schowka pod dolnym łóżkiem. Rozmiar drzwiczek to dziewięćdziesiąt sześć na sześćdziesiąt jeden centymetrów. W modelu Nomad pięćset sześćdziesiąt F M K drzwi wejściowe znajdują się z tyłu przyczepy, za osią. Nad nimi widoczne jest oświetlenie L E D. Otwór drzwi ma szerokość pięćdziesiąt dwa centymetry. Wyposażone są w kosz na śmieci i okno z podnoszoną roletą. Moskitiera wysuwana jest z framugi z prawej strony. Zapraszam do wnętrza. Zaraz przy wejściu po prawej stronie są przełączniki oświetlenia wnętrza. Pod nimi szafka z dwoma półkami. Z kolei po lewej stronie jest duża szafa z czterema półkami. Długość zabudowy to sześć metrów osiemdziesiąt pięć centymetrów, a wysokość wnętrza w przestrzeni mieszkalnej wynosi metr i dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Niestety producent nie podaje, jaka jest szerokość wnętrza. Po lewej stronie wejścia znajdują się łóżka piętrowe. Oba mają taki sam wymiar, sto dziewięćdziesiąt pięć na siedemdziesiąt pięć centymetrów. Przy dolnym po lewej stronie jest półka. Na tylnej ścianie jest okno z roletą i moskitierą. Po prawej stronie widoczne są drzwi i kolejna wnęka z lampką. Przy górnym łóżku tak samo. Półka po lewej stronie, okno z roletą i moskitierą na tylnej ścianie i wnęka z lampką po lewej. Łóżka piętrowe można oddzielić od pozostałych części przyczepy roletą. Należy odpiąć tą zapinkę i rozciągnąć roletę, aż zapnie się na magnesie na drugim końcu przy szafie.
Pomiędzy łóżkami piętrowymi a salonem znajdują się dwie szafki. Ta dolna z półką jest szersza, ta górna z drążkiem na wieszaki jest węższa. Część dzienna znajduje się w środkowej części przyczepy, naprzeciwko kuchni. Kanapa ma kształt podkowy. Na środku stoi stół o wymiarach dziewięćdziesiąt dziewięć na sześćdziesiąt trzy centymetry. Pod kanapą po lewej stronie jest mały schowek. Za kanapą po lewej jest półka. Okno wyposażone jest w opuszczaną moskitierę i roletę. Pod szafkami są lampki, złącze U S B i gniazdo dwieście trzydzieści woltów. Te dwie lampki przy oknie są przesuwane. Nad salonem wisi pięć szafek. Każda z nich dzielona jest półką, a po prawej stronie są otwarte półki. W tej części przyczepy okno dachowe jest z oświetleniem. Wyposażone jest w wysuwaną moskitierę i roletę. W razie potrzeby tą część po opuszczeniu stołu i rozłożeniu na nim poduszek można zamienić na łóżko o wymiarach dwieście na siedemdziesiąt pięć centymetrów. Kuchnia znajduje się po prawej stronie wejścia, naprzeciwko części dziennej. Trzypalnikowa kuchenka marki Dometic jest zamykana, zamykanie jest dwuczęściowe. Blat ma sto dwadzieścia cztery centymetry długości i pięćdziesiąt pięć centymetrów szerokości. Niestety nie można go w pełni wykorzystać, ponieważ zlewozmywak jest otwarty. Nad kranem po lewej są dwa gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Włącznik światła i oświetlenie pod szafką górną. Okno wyposażone jest w opuszczaną roletę i moskitierę.
Pod kuchenką są trzy szuflady i jedna wysuwana szafka typu cargo z dwoma półkami. W górnej szufladzie wkładka na sztućce w prawej części i pusta przestrzeń po lewej. Szuflada środkowa i dolna. Nad kuchnią są trzy szafki. Każda z nich dzielona jest półką. W tym egzemplarzu lodówka marki Thetford ma pojemność sto czterdzieści dwa litry. Zasilana jest na dwanaście woltów, dwieście trzydzieści woltów lub na gaz. Drzwi otwierają się na lewą stronę. Wewnątrz na dole jest szuflada. Powyżej są trzy półki. Pod środkową jest dodatkowy pojemnik. Na drzwiczkach kolejne trzy półki. Zamrażalnik ma piętnaście litrów. Pod lodówką jest szuflada. Obok lodówki jest kolejna duża szafa z drążkiem na wieszaki, a pod nią gniazdko dwieście trzydzieści woltów. Sypialnia z podwójnym łóżkiem o wymiarach dwieście na sto pięćdziesiąt pięć centymetrów znajduje się w przedniej części przyczepy. Po lewej stronie półka z gniazdkiem dwieście trzydzieści woltów i przyłączem telewizyjnym. Okno boczne i dachowe wyposażone są w roletę i moskitierę. Nad sypialnią jest pięć szafek, trzy na ścianie bocznej i dwie na przedniej. Każda z nich dzielona jest półką. Lampki do czytania są pod szafkami na ścianie przedniej, można je przesuwać. Pod nimi półka z gniazdkiem dwieście trzydzieści woltów. Łóżko jest podnoszone, dzięki czemu z wnętrza przyczepy można dostać się do przedniego schowka. Przy ścianie po lewej stronie znajduje się zbiornik na świeżą wodę. W modelu Nomad pięćset sześćdziesiąt F M K łazienka znajduje się na zewnątrz, to znaczy przed kabiną prysznica. Pod umywalką jest szafka z półką.
Obok są trzy haczyki. Umywalka jest kwadratowa, a w tej węższej części gniazdko dwieście trzydzieści woltów, mała szafka z półką i kolejne trzy półki po lewej. Ponad jest kubeczek i półeczka na mydło. Powyżej lustra i kolejna szafka z półkami. Toaleta jest zintegrowana z prysznicem. Kabina znajduje się w sypialni obok łóżka. Naprzeciwko wejścia jest toaleta marki Thetford. Z tyłu za nią półka. Powyżej duża szafka na kosmetyki. Nad nią jeszcze jedna półka. Po lewej stronie drążek na ręcznik lub na przykład na mokre rzeczy. W suficie zamontowane są oświetlenie i kotara prysznicowa oraz okno wentylacyjne z kolejnym drążkiem do suszenia mokrych rzeczy. Po prawej stronie widoczny jest uchwyt na baterię prysznica, a poniżej prysznic. Brodzik ma dwa odpływy. Po prawej stronie okno z mleczną szybą. Sypialnię można oddzielić od pozostałych pomieszczeń, rozsuwając te drzwi. Ogrzewanie w przyczepie zapewnia Truma S pięć tysięcy cztery. Dzięki dwóm palnikom i wymiennikom ciepła zapewnia przyjemne ciepło o każdej porze roku. Praktyczne pokrętła sterujące pozwalają precyzyjnie ustawić siłę nadmuchu i temperaturę. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani bardziej szczegółowymi informacjami na temat zaprezentowanej przyczepy Dethleffs Nomad pięćset sześćdziesiąt F M K, zapraszam do kontaktu z salonami S-Camp. Pracownicy na pewno chętnie odpowiedzą na Państwa pytania i przygotują indywidualną ofertę. Zachęcam również do obejrzenia mojej prezentacji największej przyczepy z serii Nomad modelu siedemset trzydzieści F K R. Link podepnę w opisie filmu. Dziękuję za oglądnięcie prezentacji do końca. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza. Jeżeli ktoś z Państwa podróżuje z przyczepą serii Nomad, może nawet takim modelem, dzielcie się proszę wrażeniami w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału, dzięki czemu nie przeoczycie Państwo nowych odcinków, być może o kamperach, przyczepach czy namiotach, które Was interesują. Do zobaczenia w następnej prezentacji.